I hej, siemano, z tej strony MaklerGames, witam bardzo was serdecznie w kolejnym filmie. No, dzisiaj nie miało być filmu, lecz powiedzmy czuję dosyć dużą odpowiedzialność, szczególnie gdy jest taki wysyp informacji, a ja mam wciąż spore zaległości, ponieważ no, mamy już update jeden kropka jedenaście, a my wciąż jeszcze oczywiście nie omówiliśmy update'u jeden kropka dziesięć, który nam wkluczył wiele tutaj oczywiście poprawek wraz z rozpoczęciem całego sezonu. No, to już sobie oczywiście omówiliśmy, jeśli chodzi o Black Market, który został dodany do Modern Warfare, to jeśli chcecie sobie obejrzeć, macie oczywiście link w opisie. Lecz w dzisiejszym filmie wejdziemy bardziej w szczegóły, to tak naprawdę zostało zmienione, błędy, naprawy i tak dalej. A więc y, bez przedłużania, mamy czterech nowych subskrybentów, więc y, tutaj oczywiście ich szybko pozdrowię i przechodzimy do filmu. Jak już mówiłem, dzisiaj nie planowałem filmu, wczoraj miał być powiedzmy wysyp filmów. Jak już mówiłem, w ciągu dwóch dni próbuję to wszystko ogarnąć. A więc Maciej Warsicki, jest to pierwszy nowy subskrybent, drugi, druga osoba jest to Hoodieman, bardzo fajna nazwa, oraz trzeci subskrybent jest to Kamil Fabisiak i ostatnim, czwartym subskrybentem, który zasubskrybował kanał, jest to Ekwador. Bardzo dziękuję tym czterem osobom, gdy mnie nie było, oczywiście oni postanowili zasubskrybować kanał. Co i bardzo dziękuję za to i w tym samym czasie przepraszam, że właśnie tak to wygląda, jak wygląda, że na przykład wczoraj nie było filmu, lecz mówiłem, że czasem będą bywały takie dni na kanale, gdzie nie będzie filmu. Tak, przez cały rok w Black Opsie cztery coverowałem dzień w dzień najnowsze informacje, lecz w tym przypadku będzie trochę inaczej. Czasem, jak już mówiłem, nie będzie filmu, nie będzie oczywiście tak, że nie będzie długo, długą ilość czasu filmów. Będą, jak już mówiłem, takie dni w tygodniu, że czasem nie będzie filmów, a czasem będą pod rząd e, cały tydzień. Wiecie, o co chodzi, więc sorry za to, lecz no też tak słychać po głosie, trochę też mnie gardło boli, generalnie pracuję w nocy, ale jak już mówiłem, w ciągu dwóch dni się tutaj wszystko ogarnie, mam, miejmy nadzieję, takie przynajmniej są moje plany. A więc bez względnego gadania, co tak naprawdę update jeden kropka jedenaście zmienił, ponieważ mamy, jak już mówiłem, sporo tutaj kategorii, mamy e, same błędy w multiplayerze, ponaprawiane same błędy w Spec Opsie oraz nowe, nowy content, który tak naprawdę jest wizualnie widoczny. A więc, jak widzicie na ekranie, sezon pierwszy pojawia się w Modern Warfare wraz z aktualizacją jeden dziesięć, no to to wiemy. E, sezon pierwszy no oczywiście pojawił się na platformie P S cztery, Xbox oraz P C. E, na P S cztery zajmował jakieś piętnaście giga, lecz nie wiem czemu dla mnie on zajmował szesnaście, nie wiem, nie mam pojęcia. E, na Xboxie on zajmował osiemnaście i na P C dwadzieścia, więc tak to generalnie wyglądało, jeśli chodzi o ilość zawartości i większość oczywiście tych gigabajtów to są mapy i tak dalej, ponieważ wiadomo, został dodany Crash i dwie mapy do Gunfight, między innymi Atrium oraz Cargo. Cargo to jest to mapa e, no, z kampanii oryginalnego Modern Warfare ze statku, to jest mapa e, Malutka dosyć, ponieważ dwa na dwa, oraz druga mapa jest to Antrium. Nie mam pojęcia, co to za mapa, tyle co widziałem obrazek, więc na tej mapie się zbyt dużo nie wypowiem, sorry za to. E, staram się tutaj wszystkie informacje ogarnąć, ale w tym przypadku nie bardzo. No i czwartą mapą, którą otrzymaliśmy na start, bo wiecie, że ich będzie więcej, lecz na start sezonu są to cztery mapy i czwartą mapą właśnie jest to Port. Port jest to mapa ogromna, ponieważ jest to mapa do Grand War, czyli sześćdziesięciu czterech graczy, gdzie się bije na jednej ogromnej mapie. Więc y, ja oczywiście nie jestem wielkim fanem Grand War i też planuję zrobić o tym oddzielny film, ponieważ nie, jak, nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy siedzicie głęboko w sieci, lecz update jeden kropka jedenaście poprawił wydajność Grand War. Ja generalnie właśnie nie lubię Grand War, ponieważ nie, że jest chaotyczny i w ogóle uwielbiam chaotyczność, lecz ten Grand War w, przynajmniej na europejskich serwerach jest trochę popsuty, ponieważ ma dużo problemów z połączeniami, lagami, przynajmniej w moim przypadku. I też sprawdzałem na internecie, że jest sporo właśnie takich osób, przynajmniej z Europy, nie wiem jak na amerykańskich serwerach, lecz Grand War ma naprawdę poważne problemy i Infinite War się w sumie już zajął naprawieniem. Chociażby w update'cie jeden kropka jedenaście już mamy zmiany dotyczące Grand War, lecz to <laughs> oczywiście w kolejnym try-, w kolejnym filmie, ponieważ w dzisiejszym materiale mamy o, o właśnie update'cie jeden kropka dziesięć. Dwie nowe bronie, to raczej wiecie, ale tutaj szybko powtórzę. Jeden oczywiście to jest karabin, RAM siedem oferuje nową w pełni automatyczny karabin Bullpup oraz Holger dwadzieścia sześć, jest to specyfikacja L M G, czyli do karabinu oczywiście Light Machine Gun, czyli lekki karabin maszynowy, który można przerobić na G trzydzieści sześć klasyczne, które jest naprawdę, powiedzmy, fajne, ponieważ w tym przypadku przerabiasz L M G-ka na S M G, w tym sensie, ponieważ dodajesz broni sporą mobilność, więc, y, tutaj taki mały easter egg. E, e, generalnie te bronie nawet są spoko, ponieważ są dosyć mocne i oczywiście są darmowe, co jest najważniejsze, są darmowe, więc nie musicie nic kupywać. Wiem, że jest dużo opinii i tak dalej, dużo komentarzy naprawdę czytałem, nie odpowiadałem, ponieważ nie chcę wam takiej wyrażać dywersji. Każdy ma oczywiście swoje opinie i ja to szanuję i wolę w takiej sytuacji nie odpowiadać, lecz o tym też szykuję film, mam jakby sporo tutaj myśli, jak chcę poprowadzić tutaj najbliższe dni w Modern Warfare, kiedy oczywiście w tych ciągu dwóch dni uregulujemy cały content. Wy-, wypowiem się na kilka bardzo fajnych tutaj tematów, które wy mi daliście i ja chcę wam dać. Więc sorry za te przerwniki, ale lecimy dalej. Klasyczne doświadczenie w Spec Ops, czyli w specjalnych operacjach mamy nową operację Pitch Black. E, Dostań się do, pu-, do pustej posiadłości Barkowa, aby odzyskać, e, przesłać wszystkie informacje z twojego miejsca do twojego łazika taktycznego. Oczywiście tutaj tłumaczenie trochę źle tutaj tłumaczy. Znaczy mamy Grandes, zorganizuj i wyeliminuj, e, bojowników Al-Qatala, którzy zajęli, e, bazę lotniczą Barkowa w celu kradzieży broni i zapasów lotniczych. Więc mamy, powiedzmy, tą małą operację. Nie wiem, czy ta mała operacja jest w grze, bo ja nie jestem jakimś wielkim fanem tych małych operacji. Lecz też mamy ogromną operację w Spec Ops, bodajże siódmą, ponieważ cztery były na start, gdy gra, e, wystartowała, potem dwie były dodane i teraz chyba siódma, więc razem mamy, e, siedem, więc no.
Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o generalne misje Spec Ops. Ja osobiście przeszedłem tylko dwie, ponieważ wiecie, Spec Ops trochę został naprawiony, lecz wciąż, wciąż jest strasznie, moim zdaniem, głupi pod względem trudności i tak dalej. Jest, tak, jest odczuwalne, że został trochę naprawiony, lecz wciąż naprawdę boty, boty w tym, w tym, tym game modzie to jest, to jest masakra, to jest To jest jedno z najtrudniejszych w ogóle doświadczeń, jakie miałem w Callofduty. To jest trochę śmieszne, ponieważ to jest trzeci tryb i to powinien być ten tryb, który jest relaksacyjny, typu wiecie, zombie i tak dalej. Trzeci tryb w kodzie zawsze był ten taki e, relaksacyjny moim zdaniem. Ale dobra, lecimy dalej. Nowe doświadczenie w Special Ops, czyli mówię o tych mini operacjach. Mamy Strongbox, użyć skradzionych kluczy, aby zaatakować bank, włamać się do skarbca i wrzucić bankiera z biznesu. Więc tutaj mamy tą operację chyba, która jest jeszcze nie jest w grze. Nie wiem, poprawcie mnie naprawdę, jeśli, jeśli nie wiem, ja tutaj przekazuję oczywiście informację, lecz nie wiem, czy to jest w grze, ponieważ też nie miałem czasu tego sprawdzić i tak dalej, więc no. Nowy tryb w multiplayerze, mamy tryb wzmocnienia, ogólnie mają być trzy tryby w sezonie. Jak do tej pory mamy jeden, otrzymaliśmy tylko jeden, więc prawdopodobnie drugi otrzymamy w trakcie sezonu i na przykład trzeci pod koniec sezonu, wiecie, o co chodzi. Ale no, pierwszy tryb, który jest, to, jest to wzmocnienie, jest to połączenie dominacji wraz z Search and Destroy, czyli znajdź i zniszcz. Generalnie to jest tryb cztery na cztery, więc mm, was, ty jesteś i trzech teammateów, i tak samo oczywiście w przeciwnej drużynie. I generalnie tutaj waszym celem jest wyeliminowanie e, drużyny, tylko że gdy drużyna przejmie flagę, załóżmy oni przejmą e, B, no to wszyscy się odradzają w przeciwnika, w przeciwnej drużynie, więc to jest bardzo ciekawy tryb, który może trwać długo, szczególnie jak wy przejmujecie flagi, odradzacie swoich przeciwników, oni podobnie i tak dalej, i wy nie możecie się wybi- wybić, więc generalnie to jest dosyć fajny tryb, jakby wiedząc, że masz jedno życie, lecz wciąż możesz zostać y, zreanimowany, więc to jest naprawdę jeden z najlepszych trybów. On był w poprzednio w, nie pamiętam którym Callofduty, ale pamiętam, że się dobrze w nim bawiłem i miejmy nadzieję, że tutaj będzie podobnie. No i drugim trybem, który będzie w już wiecie, w późniejszym etapie sezonie, jest to Infected. Infected chyba tutaj nie muszę tłumaczyć, co to jest, ale szybko przedstawię, gdzie poluje się na właśnie graczy, czyli e, ci, co atakują, ci, co są zarażeni, typu zombie, e, atakują właśnie tych, co się bronią, czyli ocaleni i wiecie, to oczywiście gra się kończy tym, że ocaleni przetrwają, choć to się rzadko zdarza, albo wszyscy zostają zainfekowani, czyli generalnie wszyscy tam wygrają mecz. Więc to jest przyjemny tryb, który był w <laughs> każdym kodzie od kilku już dobrych lat. I trzeci tryb jest to Gunfight O S P, więc generalnie to jest Gunfight, wie co to jest każdy chyba gracz Modern Warfare, jest to tryb dwa na dwa plus, tylko że w tym trybie podnosisz bronię z ziemi, więc nie respisz się z, z, z randomowymi brońmi, tylko musisz je podnieść tak manualnie, więc to jest też bardzo fajny moim zdaniem tryb. Gunfight generalnie jest bardzo, bardzo się wgrywa w Modern Warfare, ponieważ Modern Warfare jest dosyć, dosyć wolną grą, moim zdaniem jedną z najwolniejszych multiplayer ever i więc to Gunfight naprawdę porządny tryb do tej gry. Ale dobra, to są te takie powiedzmy generalne właśnie generalny content tak naprawdę, który dostaniemy przez cały sezon i tak naprawdę patrzcie na to, że to jest dosyć mało, prawda? Ponieważ oni chyba nie ogłoszą nagle, że w połowie sezonu dają jakiś jeszcze większy content. Jakby ja bym na to nie liczył, Fajnie by było, prawda, lecz naprawdę mało tego jest, prawda? Naprawdę bardzo, bardzo mało jak na pierwszy sezon. E, może będzie lepiej w drugim, lecz to jest bardzo mało moim zdaniem. No co, jeszcze dostaniemy jeszcze mapę, dwie operacje, tam dwie, dwie, dwa tryby i tyle tak naprawdę. I to jest sześćdziesiąt jeden dni, tak? Jakoś tak, więc to jest do czwartego lutego, o ile pamiętam dobrze, więc to jest naprawdę bardzo mało. Przechodząc do kolejnego punktu dzisiejszego filmu, no i w tym czasie do kolejnego gameplayu, y, oczywiście z portu w Verdańsku, sorry za te wszystkie gameplaye, że tak w nich lamie i tak dalej, lecz w tym przypadku teraz właśnie na tej mapie port w Verdańsku jest naprawdę masakra, ponieważ połączenie y, w tym ma-, meczu miałem słabe strasznie. Generalnie każdy przeciwnik, którego spotkałem, każdy sojusznik, którego spotkałem, dosłownie biegnie, biegnie, zatrzymuje się w miejscu, biegnie i ja podobnie prawdopodobnie strzelam, że tak samo wyglądałem na, y, na ekranie przeciwników, więc bardzo łatwo Bardzo łatwo było mnie zabić, no i generalnie bardzo było mi trudno grać w to. Zresztą jak widzicie, zaraz za chwilę widzieli na ekranie. Dajcie mi znać, czy wy macie jakieś takie problemy w Ground War, szczególnie na P S cztery, na europejskich serwerach. Naprawdę chcę się dowiedzieć, ponieważ czy to jest mój problem, no bo jak już mówiłem, widziałem w sieci sporo ludzi ma ten problem, czy to można w jakiś sposób naprawić, czy to raczej jest problem gry, lecz yy, no, lecimy dalej. A więc ta nowa aktualizacja wprowadza wiele poprawek, błędów, nową przepustkę oczywiście bitewną, czyli ten nowy s-, całą kontrabandę, nową zawartość w sklepie, przedmiotami, nową broń, bla bla bla, to co mówiliśmy, prawda? Lecz mamy tutaj opis listy playlist, czyli tutaj playlisty, które możecie obecnie grać, lecz <laughs> powiedzmy one są już nieaktualne, ponieważ dzisiaj, jak wy to oglądacie, dzisiaj jest kolejna, e, aktualizacja taka mini, e, wprowadzona szóstego grudnia. Jest to właśnie Crash, a raczej w tej chwili Shoot House dwadzieścia cztery na siedem, e, jakby przed właśnie tą aktualizacją mieliśmy Crash dwadzieścia cztery na siedem, czyli mogliście non-stop grać Crash, mapę Crash, który, która została dodana, lecz w tym przypadku mamy Shoot House dwadzieścia cztery na siedem, więc to jest właśnie <laughs> przyszły update, który tak naprawdę dziś występuje, a my z dzisiejszym filmem jesteśmy o dwa dni do tyłu, ale no, mamy też oczywiście Grazenę, Rain oraz Gunrunner został dodany do T D M dwadzieścia, więc tak, i do, i do dominacji, więc to jest naprawdę moim zdaniem bardzo dobry news, ponieważ jak wiecie, Ram, Ramazana, nie wiem jak to się dokładnie czyta tą mapę, tej, tą, tą nazwę tej mapy, lecz ta mapa była dosyć duża, jak wiecie, biegało się sześć na sześć i czasem była mała szansa, że spotkaliście przeciwników, podobnie na Gunrunner, więc w tym przypadku jak mamy dominację i Team Deathmatch dziesięć na dziesięć, czyli razem jest dwadzieścia ludzi na mapie, o wiele łatwiej się spotkać i dlatego no, o wiele ła-, łatwiej te mapy się zgrywają, szczególnie jak każdy biega, a nie kampi, a wiecie jak to jest w Modern Warfare, więc no moim zdaniem to jest bardzo dobry tutaj krok w, w dobrą stronę i wie-, mam nadzieję, że wiele map będzie miało takie właśnie opcje, żeby zagrać dziesięć na dziesięć. Kolejna rzecz, doda-, dodano mapy nocne do hardcore, e, Team Deathmatch, Search and, Search and Destroy i Cyberatak, więc to są, e, nocne mapy, które mogą być w trybach hardcore. E, kolejna rzecz jest to właśnie gra z bronią w prywatnym meczu może być z-, rozegrana oraz tur-, turniej strzelanek dwa na dwa został usunięty, więc ten, ten, te intro, co widzieliście, ono już jest trochę nieaktualne. Generalnie był taki turniej w grze, w którym ja też robiłem film, o ile pamiętam dobrze, i tam mogliście właśnie wygrać Desert Eagle'a, inną wersję tego Deagle'a właśnie, więc ten turniej został na, na, na tą chwilę usunięty, więc zobaczymy, czy zostanie przywrócony. Strzelam, że ta, lecz nagroda będzie prawdopodobnie inna. Kolejna rzecz, a więc następujące elementy oraz naprawione rzeczy, zaktualizowane opisy w razie potrzeby. A więc misje, bliski i osobisty, korzyści z pracy, żądny krwi, zabójca, destroy ground, killstreak, więc te wszystkie te, które nazwy wymieniłem, to są challenge i te challenge zostały naprawione. E, tutaj nie będę, jak już mówiłem, wchodził w takie ogromne szczegóły, lecz na przykład, e, challenge, który się nazywał Destroy Ground Killstreaks, to był właśnie, e, challenge w-, związany z R P G-iem, który tak naprawdę nie liczył kamuflaży, więc generalnie challenge mówi, żeby niszczyć, e, killstreaki, które są naziemne, czyli wiecie, e, czołg, I T P, wszystko co jeździ na ziemi, prawda? No i generalnie rzadko kto używa naziemnych killstreaków, prawda? Więc generalnie <laughs> było to dosyć trudne do ogarnięcia, ale w tym przypadku, e, nie liczą się killstreaki, lecz też się, też się liczą pojazdy, które są naziemne, chociażby w Ground War. Wszelkie kłady, wszelkie ciężarówki, czy te czołgi spoza killstreaku, więc to zostało oczywiście naprawione. Kole-, kolejny challenge, zabij pięćdziesięciu wrogów, gdy aktywny jest wrogi U A V. Został zaktualizowany opis i ogólnie poprawiona wydajność tego challenge'a, ponieważ ja miałem taki problem, że po prostu czasem nie liczyło mi killów, jakby nie rozumiem, o co chodzi, kończysz mecz i nie liczyło ci, więc to zostało oczywiście naprawione. Zaaktu-, zaktualizowano opisy wyzwań Combat Knife oraz, y, wyzwanie dla levelu trzy pięć siedem, to też zostało naprawione, oraz różne aktualizacje w innych wyzwaniach kamuflażu, więc generalnie w tej na, na, na daną chwilę można zdobyć, y, Camo Damascus. Jest to najlepsze, a raczej najtrudniejszy kamuflaż moim zdaniem do zdobycia w grze, ponieważ musisz zdobyć wszystkie złote bronie, czyli musisz mieć generalny Dark Matter tak zwany, tylko że oczywiście w tej grze to się nazywa Damascus, ponieważ wszyst-, wszystkie kamuflaże zostały naprawione, więc teraz jest możliwość zdo-, zdobycia tego kamuflaża. Co jest bardzo fajną opcją i nie było w grze, a było w poprzednich Callofduty zawsze na premierę, jest to właśnie wyświetlenie się na ekranie, że zdobyłeś dany kamuflaż w grze, a nie po meczu, więc to jest bardzo fajnie, że na przykład zdobędziesz dziesięć longshotów, czy tam, e, nie wiem, dwadzieścia killi, e, na przykład tam, wiecie, z tłumikiem, czy tam jakie challenge i to się generalnie wam będzie wyświetlać na ekranie, więc wcześniej tak nie było, teraz już jest tak, więc to jest bardzo fajna zmiana. Przechodząc do killstreaków, ponieważ killstreaki też dostają małe buff, buffy oraz nerfy, naprawiono skuteczność F M J w killstreakach, więc teraz jak nałożysz na broń dodatek F M J, jest to dodatek, który sprawia, że, e, twoja broń jest silniejsza, e, jeśli oczywiście strzelasz w killstreaki, czyli wiecie, wszystkie te, e, samoloty, helikoptery i tak dalej, wszystko co jest związane z killstreakami jest teraz bardziej efektywne oraz naprawiono, e, uderzenie klastera, które E, niespójnie zadaje obrażenia podczas celowania odrzutowca V TOL, więc tutaj jakieś specyficzne, specyficzna naprawa. A więc teraz nerfy, nerfy broni, które oczywiście otrzymaliśmy w update'cie jeden kropka dziesięć. Jest to Buckshot, Buckshot został znerfiony, czyli jest to nasz rewolwer, a raczej dodatek do naszego rewolwera. E, Ten dodatek się nazywa Buckshot i właśnie jak widzicie mamy opis: zmniejszono zasięg obrażeń oraz zmniejszone skuteczne obrażenia no, otrzymywane od ognia biodrowego, więc tutaj chodzi o to, że właśnie ten rewolwer był dosyć O P, generalnie nawet takim celowaliście, czyli gdy strzelaliście z biodra, no to ta broń miała kopa naprawdę i oczywiście teraz ma mniejszy zasięg, ponieważ ten, ten rewolwer tak naprawdę było można przerobić w mini shotgun i to było naprawdę bardzo efektywne. No, gracze tego bardzo często używali, bardzo duża ilość tego używała. No i oczywiście teraz to zostało znerfione. No i dobrze, <laughs> ponieważ to było naprawdę e, moim zdaniem irytujące. Dostosowano, kolejna zmiana, dostosowano paska statystyk obrażeń menu dla różnych L M G, więc tego wcześniej nie było, wiecie, statystyki, jak ile macie zabójstw z L M G, to zostało naprawione, ponieważ tego wcześniej nie było, nie wiem czemu. Wiem, że ostatnio teraz, wczoraj chyba weszłem w grę i weszłem w zbrojownię i nie było L M G w ogóle, więc nie wiem, co chodzi z tymi L M G-kami, L M G-ki się ostro bagują. I ostatnie błędy, które sobie dzisiaj wymienimy, są to w trybie Spec Ops, które zostały naprawione, a więc naprawiono błąd, w wyniku którego informator mógł ulepszyć, mógł zostać ulepszony na, złe pozy-, na złej pozycji. Tu chodzi o to nie, że został on ulepszony, tylko upuszczony i generalnie gdy on wam spadł, nie mogliście go podnieść, co wam nie dawało tak naprawdę skończyć misji i to na szczęście oczywiście zostało naprawione w operacji Zwiastun. Kolejny błąd, dodano punkt kontrolny po trzecim włamaniu do operacji Brimstone. Tutaj chodziło właśnie o to, że dodali checkpoint, czyli generalnie gdy zg-, gdy zginiecie, to właśnie macie ten checkpoint, ten zapis, oczywiście jeśli wasza drużyna się zdecyduje zrestartować daną misję i fajnie, ponieważ Spec Ops potrzebuje jak najwięcej takich, e, checkpointów, ponieważ jest dosyć trudne, a dosyć często się ginie, e, i więc no bardzo fajnie, że został dodany kolejny punkt kontrolny. Kolejna naprawa, naprawiono błąd, w wyniku którego gracze mogli utknąć w, po wejściu na ostatnie stanowisko podczas przekraczania pościgów w operacji Brimstone. Tutaj mogliście generalnie utknąć, więc byście nie wyszli, nie ruszyli się z niej donikąd. To oczywiście zostało naprawione. I kolejny błąd, ostatni. Wrogowie w białych ciężarówkach opuszczają teraz swoje pojazdy, <laughs> więc to też był taki głupi błąd, gdzie właśnie wrogowie w białej ciężarówce jechali i oni nigdy nie wyszli z tej ciężarówki, oni po prostu próbowali was rozjechać, więc to było też komiczne, ale na szczęście zostało naprawione. No i ostatnie błędy, które zostały tak naprawdę wprowadzone, są to na platformie P C, jak widzicie, związane z Codcasterem, klawiatura i mysz oraz P C shadery, więc jeśli chcecie, jeśli gracie na P C, y, spokojnie sobie spauzujcie ten film, y, podczas gdy tam, gdy te zdjęcia wam wyświetlę i sobie spokojnie przeczytajcie, ponieważ tutaj mam małe szczegóły, które powiedzmy wy nawet jeszcze bardziej będziecie wiedzieli ode mnie, szczególnie jeśli gracie na y, P C. Ja gram, ja oczywiście jestem użytkownikiem konsoli P S cztery, gram generalnie na P S cztery, więc, e, no.
Nie trzymając was dłużej, a przekazując wam te wszystkie informacje, tym akcentem kończymy dzisiejszy film, więc bardzo wam dziękuję za oczywiście oglądanie i naprawdę czuję, jak czuję ogromną odpowiedzialność, gdy wrzucam ten film i na drugi dzień go nie wrzucam i widzę, jak dużo osób tutaj wbiło, obejrzało i tak dalej, więc bardzo dziękuję wam za to, jeśli byś mógł naprawdę zostaw lajka, tego dużo mi to pomoże, a tobie zajmie tylko jedną sekundę, więc dzięki za to, jeśli to już zrobiłeś. No i subskrybuj kanał, jeśli chcesz otrzymywać tego typu filmów. Zazwyczaj jesteśmy na czasie, wiecie, nie tak późno, dwa dni później, czy jeden dzień później, lecz sorry za to, za, sorry za opóźnienie. Mam, miejmy, miejmy nadzieję, że w ciągu dwóch dni się wyrobimy i będziemy oczywiście wam przekazywać najnowsze informacje w Callofduty. No i oczywiście plus bonusowe filmy typu typy, triki i tak dalej, więc szykuje się sporo filmów na temat wiele różnych spekulacji w sezonie i tak dalej, więc jeśli oczywiście coś z tego się zainteresuje, polecam pozostaniu. No i co, do usłyszenia w kolejnych, na razie, Makler out.